Junior nic nie wie.
Jaka niespodzianka! I ogromny prezent. Wy widzicie pierwszy. Co ty gadasz? To mi kupiłeś!
W idealnym stanie właściwie, tuningowane zawieszenie.
Wow. Będzie mega zabawa. No i co, fajna niespodzianka, nie?
Haj tu, w dzisiejszym odcinku niespodzianka. I to nie byle jaka. Junior nic nie wie.
Elo, elo. Ja nic nie wiem.
Więc, więc zobaczymy, co się wydarzy, jak sądzisz?
Ej, dobra, bo ja się boję teraz, co się dzieje. Ej, ja serio nic nie wiem. Ja nie wiem, co to może być. Jaka niespodzianka. Ej, dobra, zaczynam się stresować. Tata powiedział, mam wziąć kamerę i idziemy do garażu. Idziemy, idziemy i nie wiem, co się dzieje w tym momencie.
Nic się nie dzieje póki co. Po prostu sobie idziemy.
No dobra, idziemy, ale gdzie?
Idziemy do samochodu.
Do samochodu, okej.
Do tego samochodu. Chodź tu.
No nie, no znowu coś z busa. Czy to będzie kolejna, kolejne coś? Nie wiem, co to może być, ale jak widzicie, jest ciemno. I jest...
Czekaj.
Jestem ciekaw, co to może być. To jest takie, wiecie, jak na święta dostajecie taki mały prezent, co nie? To ja dostaję teraz taki ogromny prezent, który muszę teraz...
<laughs> Kto ci powiedział, że to ty dostajesz tej...
No dobra, nie wiem, ale, ale <laughs> się domyślam, skoro wziąłeś kamerę. Dobra, ja nie patrzę, wy, wy widzicie pierwsi. Ja nie widzę nadal, nie? Dobra, mogę?
No.
Prowadź mnie.
No, no prowadź, prowadź.
Tu?
No.
Dobra, trzy, cztery. Co ty gadasz? Łe! O kurde, ale fajna chuska. Czterosów. Co ty, tata, se kupiłeś? A nie, to mi kupiłeś. O, ale fajny. No, będę śmigał, wam <laughs> powiem. Ale zarąbisty. Czterosów, nie wiem jeszcze, co to za pojemność, ale zaraz się dowiem. No chyba, że nie ma <laughs> napisane, może być też. <laughs> Tak. Ale widzę, że to jest używka, ale kurde, nie spodziewałem się tego. Kurde, po co nam to?
Dobra, wyładowujemy.
Dobra.
Dobra, trzeba tu.
No i piętnasty motocykl do kole- kolekcji, polecam. Ale po co nam to? Ja nie wiem.
Dobra, pol go. Na nóżkę i pol.
Polić mam go? A gdzie to ma kopkę? No dobra, tu jakieś ssanie coś.
O, jeszcze raz.
<laughs> Co jest w ogóle? Dzień jak co dzień. Tata mi każe iść pod pretekstem, że coś nagrywamy. Tylko dogrywamy, a to <laughs> takie coś. O co chodzi? Zaraz potrzebuję, zaraz muszę się zapytać taty co i jak, ale chodzi nie, nieziemsko. Ale i tak całym serduszkiem za dwa T wam powiem. Dobra, pytamy się taty co i jak.
Dobra, jest to kolejny motocykl, który kupiliśmy w M X Life'ie. To jest czterosuw F E dwieście pięćdziesiąt w idealnym stanie właściwie. Przebieg ma sto pięćdziesiąt motogodzin plus to, że został zmieniony tłok przy stu pięćdziesięciu, w związku z tym wszystko jest tak, jak być powinno. Jest dwusuw, to teraz jest i czterosuw, ale oprócz tego tutaj za, to zawieszenie jest tuningowane zawieszenie.
No dobra.
Przód i tył.
Ło. O kurde.
No więc jedyna rzecz, którą tutaj będzie trzeba zrobić, to dodać e, osłony e, chłodnicy, nie?
Aha. No dobra, tata, wszystko spoko, ale <laughs> po co nam ten motocykl?
Do zabawy.
Do zabawy? Jakiej zabawy?
Do fajnej zabawy.
To znaczy?
Do jeżdżenia, do brykania. Jak nie będzie mi pasowało dwusuw, to będę jeździł czterosuwem.
Ej, no powiem ci, że mega spoko, ale to jest dwa i pół, tak?
To jest dwieście pięćdziesiąt.
A będę mógł się przejechać?
Tak, będziesz mógł się przejechać.
O kurde, ale fajnie. Ale już się grzeje, już chcę testy.
Dobra. Dobra. To testy niebawem. Teraz możesz pokazać, jak to wszystko wygląda.
Testy niebawem.
Motocykl to jest dwa tysiące dwadzieścia, czyli dokładnie taki sam jak e, moja huska w dwusuwie.
Jak ten? No, nieźle, nieźle. Tego się naprawdę nie spodziewałem, że kolejny motocykl tutaj przyjedzie. Kurde, ale zarąbiście. Myślę, że będzie mega zabawa, bo odmiana z dwa T na cztery T to na pewno będzie duża różnica. Ale nie będziemy teraz go dogrywać, no bo po co w takim brzydkim świetle, więc widzimy się jutro, jak będzie ładne, świetne słońce i na świeżym powietrzu przede wszystkim. Widzimy się jutro. No i dobra, jesteśmy na świeżym powietrzu, więc teraz mogę wam go pokazać w pełnej okazałości i co nieco o nim opowiedzieć. Szczerze powiedziawszy, totalnie się takiej niespodzianki nie spodziewałem, no bo czterosuw w naszym garażu, no kurde, średnio bym to widział. Ale teraz, no jestem mega podjarany, nie mogę się doczekać testów. Myślę, że będzie mega fajnie jeździł. Nigdy jeszcze wcześniej nie jeździłem takim czterosuwem. Myślę, że będzie to fajne doświadczenie dla mnie. No i do tego nie można zapominać, że jest tutaj tuningowe zawieszenie z przodu, zarówno jak i z tyłu. Myślę, że może być albo totalnie wystrzałowo, albo totalnie ujowo, że tak to ujmę, bo no kurczę, nie wiem, nadal nie jestem przekonany do czterosuwów, ponieważ całym serduszkiem za dwusuwem, wiecie jak to jest, nie? No i dobra, jeszcze tak na sam koniec wisienka na torcie, odpalamy. Zimny jest.
Ale nie mogę się doczekać testów. Normalnie jestem zajarany. No i co, fajna niespodzianka, nie? Ja jestem na razie trochę chory, co możecie słyszeć po moim głosie, więc na razie na niego nie wsiądę, ale już niebawem na pewno mocne, hardkorowe testy tego motocykla, czyli Husqvarny dwieście pięćdziesiąt w cztery T. Będzie na pewno ostro, już nie mogę się doczekać, więc jeśli chcecie, no to jak już mówiłem, piszcie w komentarzach, oczywiście dawajcie łapkę w górę, żeby tata widział, że takie prezenty wam się podobają i żeby mi więcej prezentów dawał. To na pewno będzie mega fajne. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara!